Czy wiesz, że ten elegancki wygląd, o którym tak marzysz, jest bliżej, niż myślisz? Wiele kobiet wyrzuca pieniądze na drogie ubrania, które wyglądają tanio, podczas gdy mogłyby inwestować w stroje, które kosztują o połowę mniej, ale gwarantują znacznie lepszy efekt. Dzisiaj pokażę Ci 11 stylizacji, które odmienią Twoją szafę. A numer 1 jest tak uniwersalny, że będzie Ci towarzyszył przez wszystkie pory roku. Look 11. Garnitur z tkaniny garniturowej. Inwestycja w komplet, bluzkę i spodnie z tkaniny garniturowej to gwarancja wyrazistej obecności bez wysiłku. Proste, strukturalne linie podkreślają każdą sylwetkę, a kolory takie jak grafitowy, beżowy czy granatowy natychmiastowo dodają wyrafinowania, zwłaszcza w tkaninach z nienagannym fasonem, które łatwo się nie gniotą. Ten zestaw świetnie sprawdza się u wyższych kobiet, które mogą postawić na spodnie z szerokimi nogawkami i przedłużoną marynarkę w tonacjach ziemi. Z kolei dla niższych strzałem w dziesiątkę będą spodnie o prostym kroju do kostki, z marynarką idealnie dopasowaną do ciała w odcieniach takich jak głęboki niebieski, co optycznie wydłuża sylwetkę. W środowisku korporacyjnym połącz zestaw z minimalistycznym płaszczem, czarnymi, strukturalnymi mokasynami i dużą torbą typu tote z teksturą ze skóry ekologicznej. Na luźny lunch zamień koszulę na gładki t-shirt z bawełny, dodaj płaskie sandały i średniej wielkości torebkę listonoszkę w kontrastowym kolorze. Wieczorem załóż marynarkę z satynowym topem na ramionczkach, dobrze skrojonymi, ciemnymi dżinsami, szpilkami typu szpilka i małą kopertówką z metalicznymi detalami. Osoby, które nie mogą pozwolić sobie na wiele dodatków, mogą wybrać średnią, karmelową, strukturalną torbę bez widocznych zdobień i wygodne mokasyny w neutralnym odcieniu. Jeśli ten look Cię zachwycił, przygotuj się na następny, który zrewolucjonizuje Twoją szafę. Look 10. Sukienka midi. Sukienki z prążkowanej dzianiny to prawdziwe must have, które naturalnie modelują ciało, nie podkreślając niedoskonałości. Długość midi natychmiast dodaje wyrafinowania, a miękki materiał zapewnia komfort przez cały dzień. Jest to element garderoby, który wygląda znacznie drożej, niż jest w rzeczywistości. Dla kobiet z podkreśloną talią wybierz modele z paskiem lub wbudowaną szarfą w odcieniach takich jak oliwkowa zieleń czy bordowy, podkreślając sylwetkę klepsydry. Natomiast dla tych z szerszymi biodrami modele lekko rozkloszowane w kolorze granatowym lub czarnym z dekoltem w serek wydłużą sylwetkę i zrównoważą proporcje ciała. Do biura noś sukienkę z krótką, strukturalną marynarką, balerinami w szpic i średnią, strukturalną torebką w neutralnym kolorze. Na spacer po centrum handlowym połącz ją z minimalistycznymi, białymi trampkami i małym plecakiem z ekoskóry w kontrastującym kolorze. Na kolację dodaj kurtkę jeansową, sandały na cienkich paskach i kopertówkę z dyskretnymi złotymi detalami.
Oszczędzaj, wybierając jedną średnią torebkę z odpinanym paskiem w średnim brązie, która może służyć zarówno na ramię, jak i jako kopertówka, oraz parę balerin w szpic w kolorze nude. Ale zanim będziemy kontynuować, powiedz mi w komentarzach, z jakiego miasta oglądasz i przy okazji zasubskrybuj kanał. Look 9. Plisowana spódnica midi z bluzką z lejącego się materiału. Połączenie plisowanej spódnicy z lejącą się bluzką natychmiast tworzy wyrafinowany wygląd. Delikatny ruch fałd spódnicy dodaje naturalnej elegancji, a kontrast z miękkością bluzki zapewnia idealną równowagę, tworząc wrażenie harmonijnego zestawu, który wydaje się starannie przemyślany. Dla prostszych sylwetek postaw na plisowane spódnice w żywych kolorach, takich jak musztardowy lub ciemna czerwień, z bluzkami w neutralnych odcieniach. Kobiety z większymi krągłościami będą wyglądać olśniewająco w czarnych lub granatowych plisowanych spódnicach z wysokim stanem w połączeniu z bluzkami w jasnych kolorach, takich jak kość słoniowa lub delikatny róż. W środowisku zawodowym dodaj krótką, strukturalną marynarkę, szpilki na średnim obcasie i dużą torbę typu tote z dobrej jakości skóry ekologicznej. Na kawę z przyjaciółmi zmień to na jasną kurtkę jeansową, wygodne baleriny i małą torebkę listonoszkę w kolorze uzupełniającym. Na wieczorne wyjście zamień lejącą się bluzkę na satynową lub z subtelnym połyskiem. Dodaj sandały na paskach i małą kopertówkę, a na koniec średnie kolczyki koła. Dla tych, którzy muszą zoptymalizować budżet, najlepszym wyborem jest średnia torebka w kształcie trapezu w neutralnym kolorze, takim jak beżowy lub średni szary, oraz para czarnych balerin w szpic. Ten wszechstronny duet harmonizuje z kolorami spódnicy i bluzki, tworząc wyrafinowany wygląd. Ta kombinacja jest już niesamowita, ale następny look zaskoczy Cię jeszcze bardziej. Look ósmy. Spodnie palazzo z wysokim stanem i bluzka jedwabna. Spodnie palazzo z wysokim stanem to ten element garderoby, który natychmiast przekształca każdą stylizację w coś wyrafinowanego. Pionowy fason wydłuża sylwetkę, a podkreślona talia uwydatnia krągłości. W połączeniu z jedwabną bluzką lub tkaniną imitującą jedwab, kontrast między strukturą spodni a delikatnością bluzki tworzy harmonię wizualną godną wybiegu. Niższe kobiety mogą postawić na spodnie palazzo w jednolitych kolorach, takich jak czarny lub granatowy, z dyskretnie widocznymi butami na średnim obcasie. Natomiast wyższe mają swobodę w eksplorowaniu spodni palazzo w dyskretne wzory, takie jak prążki lub kratka Prince of Wales, w połączeniu z bluzkami w odcieniach takich jak brzoskwiniowy lub lawendowy. Do pracy połącz z koszulą z rękawem 3x4, czułenkami na średnim, słupkowym obcasie i strukturalną teczką, aktówką w kontrastowym kolorze.
Na niedzielny lunch zamień to na lekką bluzkę z drobnymi detalami, wygodne, płaskie sandały i strukturalną słomkową torbę. Wieczorem dodaj bluzkę z bardziej wyeksponowanym dekoltem, sandały na paskach i małą metaliczną torebkę, wykańczając delikatnym naszyjnikiem, który łapie światło. Inteligentne oszczędzanie sugeruje średnią, strukturalną torebkę bez wielu detali w odcieniu kamelowym lub ciemnoszarym, w towarzystwie wygodnych szpilek na średnim obcasie w czerni. Look siódmy. Sukienka koszulowa z lnu. Sukienka koszulowa, chemise, zasłużyła na swoje miejsce wśród elementów, które nigdy nie wychodzą z mody i to z dobrego powodu. Wygląda nienagannie w każdej sytuacji. Struktura inspirowana męskimi koszulami wnosi bezpretensjonalną elegancję, a tkanina imitująca len dodaje tego europejskiego, letniego charakteru, tworząc wygląd, który wydaje się znacznie droższy niż jest w rzeczywistości. Dla kobiet z szerszymi ramionami modele z rękawami 3/4 w odcieniach takich jak terakota lub zieleń mchu łagodzą sylwetkę i wprowadzają równowagę. Z kolei dla tych z węższymi biodrami sukienki koszulowe z przednimi kieszeniami lub detalami w dolnej części w kolorze niebieskim petrol lub musztardowym dodają strategicznej objętości i wizualnego zainteresowania. Na spotkania biznesowe połącz sukienkę z cienką paskiem, damskimi oksfordami i średnią strukturalną torebką w kolorze uzupełniającym. Na spacer po parku wybierz minimalistyczne białe trampki i lekką torebkę listonoszkę w kontrastowym kolorze. Na nieformalną kolację dodaj krótką kurtkę z ekoskóry, sandały na słupku i kopertówkę z odpinanym paskiem, kończąc średnimi, geometrycznymi kolczykami. Bez dużego budżetu? Postaw na średnią torebkę typu satchel z ciemnobrązowej lub czarnej ekoskóry oraz parę płaskich mule w neutralnym odcieniu. Look szósty. Zestaw z dzianiny. Zestawy z dzianiny natychmiast wprowadzają luksusową estetykę, nawet jeśli są kupione w popularnych sklepach. Bogata tekstura materiału naturalnie sugeruje jakość, a koordynacja między elementami tworzy zaplanowany i elegancki wygląd, który oszuka każde oko, wydając się znacznie droższy niż jest w rzeczywistości. Dla kobiet z większym biustem zestawy z otwartym kardiganem i pasującym topem na ramionczkach w odcieniach takich jak oberżyna lub leśna zieleń tworzą wydłużającą pionową linię. Z kolei dla tych z krótszymi nogami wersje ze spódnicą shortami i topem na ramionczkach w kolorze karmelowym lub błękitem nieba równoważą proporcje i wydłużają sylwetkę. W środowisku korporacyjnym połącz zestaw z białą koszulą pod spodem, loafersami i dużą, strukturalną torbą tote w neutralnym odcieniu.
Na weekendowy brunch zdecyduj się tylko na top z zestawu z jasnymi jeansami, płaskimi sandałami i średnią torebką typu bucket. Na wieczorne wyjście dodaj kurtkę z ekoskóry na zestaw, botki do kostki i kopertówkę z metalicznym detalem, uzupełniając krótkim naszyjnikiem z kamieniami. Najlepsza inwestycja dla oszczędzających to średnia torebka na ramię, bez wielu ozdób w odcieniu kawowym lub matowej czerni oraz para wygodnych mokasynów w neutralnym kolorze. Look piąty. Biała koszula ze spodniami palazzo. Biała koszula to ten element, który zawsze zapewnia nieskomplikowaną elegancję. Kiedy jest dobrze skrojona, nawet z przystępnej cenowo marki, wygląda, jakby wyszła z luksusowego domu mody, zwłaszcza w połączeniu z idealnie układającymi się spodniami palazzo, tworząc ten kontrast między lejącym się a strukturalnym, który krzyczy wyrafinowaniem. Dla kobiet z bardziej wydatnymi biodrami nieco dłuższe koszule w połączeniu z prostymi spodniami z wysokim stanem w odcieniach takich jak grafitowy lub bordowy równoważą sylwetkę. Kobiety z krótszym torsem zyskają na koszulach o długości do bioder i spodniach z szerszymi nogawkami w kolorze granatowym lub oliwkowej zieleni, tworząc harmonijne proporcje. W godzinach pracy zostaw koszulę półotwartą z neutralnym topem pod spodem. Połącz z lakierowanymi mokasynami i torebką w kontrastowym kolorze. Na wizytę w księgarni podwiń rękawy koszuli, załóż minimalistyczne białe trampki i mały, elegancki plecak w kolorze uzupełniającym. Na wieczorne spotkanie zawiąż dyskretny supeł z przodu koszuli, załóż średni obcas i torebkę do ręki ze złotym łańcuchem, kończąc perłowymi kolczykami. Jeśli musisz wybrać tylko jedną parę akcesoriów, zainwestuj w średnią torebkę z miękkiej ekoskóry w kolorze tytoniowym lub szarym i parę czarnych loafersów bez zbędnych detali. Look czwarty. Sukienka tuba klasyczna. Sukienka tuba nigdy nie wychodzi z mody i to z dobrego powodu. Jej prostota jest właśnie tym, co czyni ją tak luksusową. Prosty krój podkreśla każdą sylwetkę, gdy jest dobrze dopasowana do ciała, a ciemne kolory, takie jak czarny, granatowy lub wino, tworzą naturalnie elegancki efekt, który ukrywa niedoskonałości i wygląda nieskończenie drożej. Dla kobiet o bardziej prostokątnym ciele wybierz modele z małymi wycięciami w talii lub subtelnymi detalami, takimi jak plisy w odcieniach takich jak ciemna zieleń lub bordowy, aby stworzyć strategiczną objętość. Kobiety z większymi krągłościami wyglądają spektakularnie w modelach z umiarkowanym dekoltem w serek i długością tuż za kolano w kolorze czarnym lub głębokim niebieskim petrol.
W biurze dodaj krótką, strukturalną marynarkę, klasyczne szpilki i średnią torebkę z dobrej jakości ekoskóry w kontrastowym odcieniu. Na lunch z rodziną narzuć lekki kardigan na ramiona, dodaj płaskie sandały na paskach i małą torebkę crossbody w kolorze uzupełniającym. Na koktajl zmień to na krótki żakiet z cienkiej tkaniny z subtelnym połyskiem, sandały na cienkich paskach i kopertówkę z metalowymi detalami, kończąc wyrazistym naszyjnikiem. Aby zoptymalizować budżet bez kompromisów w stylu, wybierz średnią torebkę z eleganckim zapięciem w matowej czerni i parę wygodnych balerin w szpic w kolorze nude. Look trzeci. Satynowa bluzka z ciemnymi dżinsami. Połączenie satynowej bluzki lub tkaniny imitującej jedwab z dobrze skrojonymi ciemnymi dżinsami jest praktycznie nie do pobicia, jeśli chodzi o wygląd drogi przy małym wydatku. Subtelny połysk tkaniny bluzki natychmiast dodaje luksusu, a ciemne dżinsy, gdy są dobrze dopasowane i bez krzykliwych przetarć, wyglądają znacznie bardziej wyrafinowanie niż ich sprane wersje. Dla kobiet z większym biustem bluzki z delikatnym dekoltem w serek w odcieniach takich jak szampański lub śliwkowy w połączeniu z prostymi dżinsami podkreślają naturalną sylwetkę. Kobiety z węższymi ramionami wyglądają świetnie w bluzkach z drobnymi detalami, takimi jak marszczenia na ramionach w kolorze zielonej wody lub koralowym, w towarzystwie ciemnych dżinsów skinny. Na ważne spotkanie dodaj strukturalną marynarkę, botki do kostki na średnim obcasie i średnią torebkę do ręki w kolorze uzupełniającym. Na spacer po mieście połącz z lekkim kardiganem, wygodnymi balerinami i torebką typu bucket w neutralnym odcieniu. Na wieczorne wyjście zmień to na dopasowaną kurtkę z ekoskóry, sandały na paskach i małą kopertówkę, uzupełniając wiszącymi kolczykami, które łapią światło. Jeśli twój budżet pozwala tylko na jeden zestaw akcesoriów, zainwestuj w średnią torebkę na ramię z niewielką ilością metalicznych detali w ciemnoszarym lub karmelowym. Look drugi. Zestaw monochromatyczny. Monochromatyczny wygląd to pewny zakład dla tych, którzy chcą wyglądać elegancko, bez wysiłku. Noszenie elementów w tej samej rodzinie kolorów, zwłaszcza w neutralnych odcieniach takich jak beżowy, szary, brązowy lub biały, tworzy wydłużoną sylwetkę i uporządkowany, celowy wygląd, nawet gdy poszczególne elementy są przystępne cenowo, dając to wrażenie zestawu, który kosztował znacznie więcej. Dla niższych kobiet zestawy w jasnych odcieniach, takich jak piaskowy lub jasnoszary, w elementach szanujących proporcje ciała, tworzą wizualną wertykalność. Z kolei wyższe kobiety mogą eksperymentować z kombinacjami w kolorze czekoladowym lub oliwkowej zieleni w szerszych i lejących się elementach, wykorzystując swoją posturę do bardziej dramatycznych looków. Najbardziej inteligentną alternatywą ekonomiczną jest inwestycja w średnią, Minimalistyczną torebkę z dobrej jakości ekoskóry w kolorze karmelowym lub beżowym oraz parę eleganckich balerin w odcieniu nude. Look numer 1. Dobrze skrojona marynarka z bazowymi elementami. Dobrze skrojona marynarka to ten magiczny element, który natychmiast przekształca każdą bazową stylizację w coś godnego magazynu. Nawet z przystępnych cenowo marek krawiectwo, gdy ma dobry fason i strukturę w ramionach, podnosi cały wygląd, tworząc to wrażenie inwestycji, które oszuka nawet najbardziej wytrawne oczy świata mody. Dla kobiet z szerszymi biodrami marynarki o średniej długości do bioder w kolorach takich jak grafitowy lub głęboki granat równoważą sylwetkę w połączeniu z ciemnymi bazowymi elementami. Kobiety z węższymi ramionami zyskują na marynarkach z lekką strukturą w ramionach w kolorach takich jak karmelowy lub zieleń militarna, tworząc prezencję bez przesady. W środowisku korporacyjnym połącz marynarkę z dobrej jakości, bazowym, białym t-shirtem, prostymi spodniami garniturowymi i damskimi oksfordami z elegancką torbą tote w kontrastowym odcieniu. Na kawę z przyjaciółkami załóż ją na prostą sukienkę midi z czystymi białymi trampkami i średnią torebką listonoszką w żywym kolorze. Na specjalną okazję wieczorową narzuć marynarkę na satynowy top na ramionczkach ze spodniami garniturowymi, szpilkami i błyszczącą kopertówką, uzupełniając delikatnym naszyjnikiem, który rozświetli twarz. Dla tych, którzy szukają oszczędności bez utraty stylu, pewną inwestycją jest średnia torebka o czystym designie w czerni lub ciemnym brązie oraz para płaskich mule w neutralnym odcieniu. Widziałaś, jak możliwe jest wyglądanie elegancko bez opróżniania konta bankowego? Prawdziwe wyrafinowanie nie tkwi w metkach z cenami, ale w tym, jak łączysz ubrania i z jaką pewnością je nosisz. Małe detale robią różnicę. Preferowanie jednolitych kolorów, utrzymywanie ubrań w dobrym stanie i wybieranie elementów z dobrym fasonem przekształcają proste looki w wyrafinowane stylizacje. Nie chodzi o to, by mieć dużo, ale o to, by dobrze wybierać i mądrze wykorzystywać to, co masz. Twój wygląd mówi, zanim w ogóle otworzysz usta, a inwestowanie w wygląd nie jest próżnością, lecz narzędziem komunikacji. Zostaw w komentarzach słowo elegancja, jeśli znalazłaś się w którymś z tych looków i zamierzasz go zastosować. Zasubskrybuj kanał, by uzyskać więcej porad dotyczących ekonomicznego stylu i udostępnij to przyjaciółce, która zawsze narzeka, że nie potrafi się dobrze ubrać, wydając mało. Razem jesteśmy silniejsze i bardziej stylowe. Do zobaczenia w następnym filmie, moje drogie.